Nothing goes in my direction. Lately, nothing's coming my way. Keep drowning every bit of my devotion, sinking deeper every day.
Cześć! Dzisiaj zapraszam Was do odcinka, gdzie opowiem, ile już wydaliśmy na wykończenie naszego domu. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, ja mam na imię Mariola. Na przełomie roku 2022-2023 z mężem kupiliśmy dom od dewelopera, jednego z najbardziej popularnych deweloperów w Wielkiej Brytanii, który się nazywa Linden Homes. Dom ma układ pokoi Eveleigh, The Eveleigh i to jest dom trzysypialniany, 80 metrów kwadratowych. Jest to dom bliźniak, czyli jesteśmy przyłączeni do naszych sąsiadów i jest to wybudowane na nowym osiedlu, bardzo dużym osiedlu, gdzie powstaje coraz to więcej domów. Jesteście zainteresowani obejrzeniem, jak dokładnie wygląda ten układ i ten proces, powiedzmy, kupowania domu, zapraszam Was do moich poprzednich odcinków. Okej, nie przedłużając, pierwszą rzeczą, którą zrobiliśmy, znaleźliśmy sobie brokera. Naszego brokera znaleźliśmy też na YouTubie. Jeżeli jesteście w procesie szukania brokera, to możecie go znaleźć. To jest Alex Kerr, tutaj go zataguję, z Mortgage Chain. I on specjalizuje się w kredytach dla ludzi, którzy pierwszy raz kupują swój dom. Co do kosztów, bo ten filmik jest o kosztach, czyli tak, za usługę, za broker fee zapłaciliśmy 699 funtów i za produkt, czyli za kupienie tej oferty kredytu 499, czyli razem nam to wyszło no niecałe 1200 funtów. Jak już byliśmy po rozmowach z brokerem i tak dalej, już doszło do zarezerwowania nieruchomości, która była tak naprawdę wtedy jeszcze dziurą w ziemi, bo ten dom był dopiero budowany. To nie był dom, do którego my przyszliśmy i mogliśmy wejść do środka i obejrzeć i mówimy, że kupujemy. Ten dom dopiero się budował. I następnym jakby takim kosztem, który musieliśmy jakby uruchomić, był depozyt. I depozyt nas kosztował dokładnie 18 750. Ok, przechodzimy do następnego kosztu, który ponieśliśmy. I tutaj dodam na przykład prawników. I ogólnie koszty prawników wyszły nas 1500 funtów. I prawników, których używaliśmy, to byli ci z polecenia dewelopera.
Okay, następnym kosztem, który musieliśmy ponieść, były ekstra od dewelopera, o których już nagrałam Wam filmik. I to nas wyniosło 7745 funtów. Nagrałam Wam filmik o ekstra od dewelopera, co chcieliśmy dodać, trawę, że mamy trawnik, że mamy zrobione kafelki w łazienkach, że mamy kafelki do połowy, a w niektórych łazienkach przez całość, bo standard dewelopera jednak to jest tylko jedna kafelka nad zlewem. Dobra, dodatkowe kontakty i tak dalej. Nagrałam o tym osobny filmik i te ekstra od dewelopera kosztowało nas 7745. Lecimy dalej. Jak już odebraliśmy klucze, to wchodzimy do naszego domu i patrzymy na naszą kuchnię. No i coś tam było nie tak, nie podobała nam się ta kuchnia. I bardzo długo się zastanawialiśmy, czy po prostu się wprowadzamy, robimy podłogę i jakby akceptujemy tę kuchnię i za parę lat ją robimy, czy od razu z grubej rury robimy nową kuchnię po to, żeby mieć już później spokój i żeby się o to nie martwić. No i wybraliśmy tą drugą opcję, czyli mamy kuchnię z Ikei. Sama kuchnia nas wyniosła 9,5 tysiąca funtów. I teraz musicie zwrócić uwagę, że niektóre rzeczy już mieliśmy, czyli na przykład lodówka jest z naszego starego domu. I nie musieliśmy tego kupować w Ikei, ale na przykład drugi piekarnik już był kupiony, ten pochłaniacz powietrza też był kupiony z Ikei, zmywarka, pralko-suszarka była kupiona z Ikei, także 9,5 tysiąca i to było razem z instalacją tej kuchni, czyli ten pan, który tutaj był i przez te 4-5 dni instalował tą kuchnię, wydaje mi się, że jego opłata za zrobienie tego to było 2,5 tysiąca funtów, a sama właśnie kuchnia z tą częścią tych sprzętów była około 7 tysięcy funtów. I tutaj jeszcze muszę dodać, że musiałam zapłacić dodatkowe 500 funtów za to, żeby ten <clears throat> instalator, zanim przyjechała kuchnia z Ikei, przerobił mi te rury. Pokazywałam Wam te serpentyny w kuchni, rur pod zlewem, co oni mieli za bałagan, a mi bardzo zależało, żeby mieć śmietniki pod zlewem i tam porządek. Więc ten pan za przerobienie tych rur, potem za odłączenie tego piecyka gazowego, płyty gazowej, <clears throat> to był dodatkowy koszt. Potem za przyłączenie płyty gazowej to musi przyjść osoba, która wystawi certyfikat, że to zostało zrobione bezpiecznie. Za dorobienie jeszcze dodatkowych kontaktów przy ścianie. Te ekstra mnie kosztowały 500 funtów po to, żeby pasowało to do tej kuchni, którą ja zaprojektowałam w Ikei.
Ogólnie razem IKEA, razem z tymi zmianami wyszła 10 tysięcy funtów. Ok, dodatkowo do kuchni kupiliśmy kafle z porcelanosy, które właśnie są pomiędzy szafkami a blatem. I to były dwie paczki ogromnych kafli, takich 1,20 m na 60 m. Można powiedzieć, że kuchnia to było 10 250 funtów. Ok, lecimy dalej. Podłoga. O podłodze też już nagrałam parę filmików. U góry mamy zrobione wykładziny, czyli tak bardzo po brytyjsku i mamy to zrobione z firmy, która się nazywa Carpetright, czyli jeden z takich najbardziej popularnych chainów w Wielkiej Brytanii. I w tą cenę, czyli 1500 funtów, wchodzi ten podkład, który jest pod wykładziną, czyli to nie jest sama wykładzina, która jest kładzona, tylko ten podkład, żeby było jeszcze bardziej miękko. I te deseczki, do którego się to przebija, i tak samo te jakby progi, tak, pomiędzy pokojami. Nie wiem, czy to się mówi progi, ale to jest chyba 4 czy 5 zamówiliśmy. Nie wiem, wyszło 1500 plus 250 chłopak, który nam to kładł, czyli w sumie tanio, jak w porównaniu do tego wszystkiego. I potem jeszcze ten chłopak, który nam to kładł, powiedział, że on kładzie tylko wykładziny i on nie zajmuje się podcinaniem drzwi. Teraz dla tych, co są z Polski, to może się tutaj zdziwią, ale często jest tak, że w Wielkiej Brytanii drzwi wewnętrzne są zamontowane przed podłogą i wtedy wychodzi, że na przykład drzwi, tron, tak, jest za mało miejsca i trzeba je od dołu przyciąć. I musiałam jeszcze jednego fachowca wołać, żeby mi przyciął ten dół. Wiem, że to chyba wyszło około 80 funtów, bo on brał 20 funtów za przycięcie jednych drzwi. Także to jest podłoga u góry. A na dole <laughs> ta podłoga wyszła mi 6600. Tapety kosztowały nas 250 na każdą sypialnię. I mój mąż je położył, więc jakby tutaj nie wchodzą koszty robocizny. Następną rzeczą, którą musieliśmy też dodać, to jest elektryka. Niestety w standardzie, w specyfikacjach tego domu, tego dewelopera, nie ma światła na strychu. I właśnie tutaj też musiałam tego mojego Polaka prosić, żeby mi przyjechał i zrobił fajną lampę, taką długą, która oświetla cały strych. I do tego jeszcze, jak już mówiłam, jak się bawimy z tą elektryką, zróbmy lampę i dwa kontakty, jeżeli kiedykolwiek coś tam będziemy musieli robić na tym strychu. I tak zrobił i to kosztowało razem 250 funtów.
Żaluzje kosztowały mnie 510 funtów. Średnio na wymiar okien, które mam u siebie w domu, one są bardzo podobne. Średnio kosztowały 85 funtów, a mam tych okien 6, które mam zrobione właśnie z tych białe szattersy, takie białe żaluzje klasyczne, 510 funtów. Teraz przejdziemy do mebli. I teraz tak, wiadomo, pierwszą rzeczą, którą musieliśmy zrobić, to są szafy z Ikei i stół do kuchni i krzesła, to było 1050. W początku, jak jeszcze zanim zaczęliśmy robić cokolwiek, zamówiliśmy sobie lustro robione na właśnie wymiar i to było na dole do WC. I to też już zostało zrobione, czyli samo lustro samo w sobie kosztowało 100 funtów, ale przyklejenie i robocizna kolejne 100 funtów, czyli to było 200 funtów. Jeszcze dobra, i potem teraz tak, mam tutaj takie rzeczy dodane, jak inne, czyli na przykład pomalowanie schodów, kupienie tych jakby dywaników na schody, kosiarka, lampa na zewnątrz, w sensie taka, którą się przyczepia do domu, już jakieś kwiaty, kwiatki do ogrodu, już zaczęliśmy robić nasz żywopłot, który nas tutaj trochę odgrodzi od sąsiadów. Generalnie mniej więcej na to wydaliśmy już 500 funtów. Ok, i teraz tak, podliczając razem, to wyszło 56 tysięcy, mniej więcej. Ok, 56 tysięcy funtów wydaliśmy od czasu marzec 2022, od czasu, kiedy wpłaciliśmy naszą opłatę rezerwacyjną do Linden, która była 500 funtów, do teraz, czyli do lipiec 2023. Mieliśmy tak naprawdę szczęście, bo nie musieliśmy płacić stamp duty, czyli podatku dla kupujących dom. To jest nasze doświadczenie. Ja zdaję sobie sprawę, że niektórzy mają jakby swoje meble, które przywożą i dużo tych rzeczy już odchodzi. Zdaję sobie sprawę, że ludzie wybierają, żeby zostać przy tej kuchni od dewelopera, ale tak jak rozmawiam ze swoimi znajomymi, którzy Właśnie wybrali tę opcję, żeby zostać przy tej kuchni od dewelopera. One są zazwyczaj bardzo małe i mało jest unitów, nie że małe pomieszczeniowo. I nawet jak dokupują parę unitów, to potem nie są za bardzo z tego zadowoleni i tak w planie mają zrobić, powiedzmy, nową kuchnię. Dzięki wielkie, <laughs> mam nadzieję, że nie zasnęliście z nudów, ale pokazuję Wam, ile mnie to kosztowało. Wiem, że można zrobić taniej, na czym można zaoszczędzić, jeżeli macie swojego brokera. Ja wiem, że ten nas tutaj dosyć sporo skasował, 699. Wiem, że ludzie znajdują brokerów, którzy robią swoje serwisy za 200 funtów, 250. Nie wiem, robiliśmy to pierwszy raz, więc jakby zaufaliśmy mu, że jakby tyle to kosztuje. Co jeszcze? Piszcie mi w komentarzach, czy wydaliście też tyle kasy, jak kupowaliście swój pierwszy dom w Wielkiej Brytanii, czy może mieliście jakąś inną taktykę. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam do subskrypcji, zapraszam do oglądania następnych filmików.